W dzisiejszym wydaniu wiadomości zobaczymy m.in. USA zaatakowały Iran, jest reakcja Polski. Polska w specjalnej operacji przeciwko Rosji, jest ryzyko konfrontacji. Chiny pomogą Iranowi? Jest odpowiedź Trumpa. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Wczoraj w nocy stało się to, czego obawiało się wiele osób, a mianowicie USA zaatakowały obiekty nuklearne w Iranie, a jako pierwsza takie informacje przekazała stacja Fox News około godziny 2 czasu polskiego.
And welcome to Hannity. We begin tonight with this Fox News alert.
Dzisiejszy wieczór rozpoczynamy od informacji Fox News. Właśnie rozmawiałem z prezydentem USA. Mam kilka nowych informacji i przełomowych szczegółów na temat dzisiejszej historycznej kampanii powietrznej. Dzisiaj wieczorem irańskie ambicje nuklearne oficjalnie wygasły. Wygląda na to, że Stany Zjednoczone właśnie całkowicie zniszczyły ściśle tajny irański ośrodek nuklearny Fordo za pomocą 6 ogromnych bomb bunkrowych. Początkowo spekulowano, że potrzebne będą tylko dwie. Okazuje się, że użyto od 5 do 6 bomb zrzuconych z amerykańskich bombowców B-2. I to nie wszystko. Dwa inne główne irańskie ośrodki nuklearne, Natanz i Isfahan, zostały zniszczone 30 pociskami Tomahawk wystrzelonymi przez amerykańskie okręty podwodne z odległości około 400 mil. Na razie wszyscy są bezpieczni. Nie oznacza to jednak, że amerykańskie aktywa w regionie nie są zagrożone.
Assets in the region are not at risk.
Dalej wszystko było już jasne, bo swoje orędzie wygłosił Donald Trump, który osobiście razem z sekretarzem stanu, wiceprezydentem i sekretarzem obrony ogłosił amerykański atak.
A short time ago, the U.S. military carried out
Niedawno wojsko amerykańskie przeprowadziło zmasowane, precyzyjne ataki na trzy kluczowe obiekty nuklearne irańskiego reżimu: Fordo, Natanz i Isfahan.
Everybody heard those names for
Wszyscy słyszeli te nazwy od lat, gdy budowano to potwornie niszczycielskie przedsięwzięcie. Naszym celem było zniszczenie irańskiego potencjału wzbogacenia uranu i powstrzymanie zagrożenia nuklearnego stwarzanego przez największego na świecie państwowego sponsora terroru. Dzisiaj wieczorem mogę ogłosić światu, że ataki zakończyły się spektakularnym sukcesem militarnym. Kluczowe irańskie zakłady wzbogacania uranu zostały całkowicie zniszczone.
and totally obliterated.
Następnie Trump wezwał Iran do poddania się i zagroził kolejnymi atakami, jeśli tego nie zrobi.
Iran, the bully of
Iran, tyran Bliskiego Wschodu, musi teraz zawrzeć pokój. Jeśli tego nie zrobi, przyszłe ataki będą znacznie większe i łatwiejsze. Przez 40 lat Iran mówił śmierć Ameryce, śmierć Izraelowi. Zabijają naszych ludzi, obcinają im ręce, wysadzali w powietrze ich nogi za pomocą przydrożnych bomb. To była ich specjalność. Straciliśmy ponad 1000 osób, a setki tysięcy na całym Bliskim Wschodzie i na całym świecie zginęło bezpośrednio w wyniku ich nienawiści.
W szczególności tak wielu zostało zabitych przez ich generała Kasema Sulejmaniego. Dawno temu zdecydowałem, że nie pozwolę na to. Nie będzie tak dalej. Chcę podziękować i pogratulować premierowi Bibi Netanyahu. Pracowaliśmy jako zespół, jakiego być może nigdy wcześniej nie było i przeszliśmy długą drogę, aby wyeliminować to straszne zagrożenie dla Izraela.
Threat to Israel.
Dalej swoje orędzie wygłosił premier Izraela Benjamin Netanyahu, który podziękował Trumpowi za pomoc w ataku na nuklearne bazy w Iranie.
Congratulations, President.
Gratulacje, prezydencie Trump.
Your bold decision target Iran
Twoja odważna decyzja o zaatakowaniu irańskich obiektów nuklearnych przy użyciu niesamowitej i sprawiedliwej potęgi Stanów Zjednoczonych zmieni historię.
the righteous might of the United States. In Operation Rising Lion, Israel has done truly amazing.
W operacji Wschodzący Lew Izrael dokonał naprawdę niesamowitych rzeczy, ale w dzisiejszej akcji przeciwko irańskim obiektom nuklearnym Ameryka była naprawdę niezrównana.
But in tonight's action against Iran's America has passed.
Dokonała tego, czego nie mógł zrobić żaden inny kraj.
Done what
Historia zapisze, że prezydent Trump podjął działania w celu pozbawienia najniebezpieczniejszego reżimu na świecie, najniebezpieczniejszej broni na świecie.
President Trump's actions deny regime, weapon.
Jego dzisiejsze przywództwo stworzyło punkt zwrotny historii, który może pomóc poprowadzić Bliski Wschód i nie tylko do przyszłości dobrobytu i pokoju.
His leadership today pivot help lead the Middle East and beyond prosperity and peace.
Prezydent Trump i ja często powtarzamy, że pokój to siła.
President Trump and I often say, peace is strength.
Najpierw jest siła, a potem jest pokój.
First comes strength, then comes peace. And tonight, President
Dzisiejszego wieczoru prezydent Trump i Stany Zjednoczone działali z dużą siłą. Prezydencie Trump, dziękuję panu.
Trump, I thank you.
Naród izraelski dziękuję.
Of Israel, thank you.
Siły cywilizacyjne dziękują.
The forces of civilization.
Niech Bóg błogosławi Amerykę, niech Bóg błogosławi Izrael i niech Bóg błogosławi nasz niezachwiany sojusz, naszą niezłomną wiarę.
God bless America. God bless Israel. May God bless alliance, unshakable faith.
Na atak Stanów Zjednoczonych na Iran zareagowała także Polska, gdyż rzecznik MSZ poinformował, że Radosław Sikorski rozmawiał ze swoim odpowiednikiem z Iranu, wzywając go do negocjacji z Waszyngtonem.
Na pewno takie stanowisko będzie, ale sytuacja jest bardzo świeża. Ja chciałem tylko Państwa poinformować, że odbyła się bardzo długa rozmowa między ministrem Sikorskim a ministrem spraw zagranicznych Iranu Arakczim. I to była rozmowa, która dotyczyła oczywiście bezpieczeństwa polskiej placówki dyplomatycznej, bo to jest jedna z nielicznych ambasad, która pozostała w Teheranie. Większość innych ambasad ewakuowała się, ale również dotyczyła ogólnie sytuacji bezpieczeństwa na Bliskim Wschodzie i pan minister Radosław Sikorski usilnie namawiał ministra spraw zagranicznych Iranu do powrotu do dyplomacji, do powrotu do stołu obrad, także tych obrad dotyczących rozbrojenia nuklearnego i ograniczenia wzbogacania uranu.
Na łamach Fox News mogliśmy zobaczyć też omówienie, jak działają amerykańskie bomby B-2, czyli tzw. Bunker Busters, które zostały zrzucone na cele w Iranie.
To, na co patrzymy, powiedziano nam, że jest to miejsce o głębokości od 200 do 300 stóp. Istnieją różnego rodzaju raporty dotyczące 1000 stóp, ale myślę, że to bardziej propaganda. Więc to, co widzimy, to jest coś bardziej w stylu najnowszego filmu Top Gun. Co dziwne, właśnie ten plan zaczyna się realizować w prawdziwym życiu. To nie jest tylko jedna bomba, to będzie bomba za bombą, aby przebić się przez tę warstwę. Pierwsza będzie około 200 stóp pod powierzchnią, potem oczywiście zobaczymy, jak spróbujemy umieścić tam drugą i zejść jeszcze na dół. Zapytamy najlepszego strzelca i byłego instruktora, emerytowanego oficera Korpusu Piechoty Morskiej. Nie wiem, jak dobrze to zrobiliśmy, ale znasz to lepiej niż ktokolwiek inny. Powiedz nam, o co chodzi, co można zrobić. Trafiliście w sedno, naprawdę dobra robota. Absolutnie da się to zrobić. Nie ma na świecie jaskini wystarczająco głębokiej, by obronić się przed amerykańskim wojskiem, jeśli będzie musiało się w nią uderzyć. Dokładnie opisałeś system uzbrojenia, samoloty i ich połączenie. Jest to problem trudny do rozwiązania, ale absolutnie możliwy. Dalej przedstawiono także więcej szczegółów na temat wspominanego ataku.
Understand has been bombed by those U.S.
Dziś wieczorem zostało zbombardowane to przez amerykańskie bombowce B-2, również Isfahan, a także Natanz.
B-2 bombers tonight. Also, Isfahan, as well as Natanz. Natanz had another underground facility.
W Natanz znajdował się inny podziemny obiekt.
Remember, before Fordow was built in 2006, Natanz had been the main enrichment site.
Pamiętajmy, że zanim w 2006 zbudowano Fordo, Natanz był głównym ośrodkiem wzbogacania uranu.
It was also built underground.
Był on również zbudowany pod ziemią.
Israeli jets had been targeting it in the last week, but they had not been able to penetrate underground.
Izraelskie odrzutowce namierzały go w ostatnim tygodniu, ale nie były w stanie przeniknąć pod ziemię, więc te amerykańskie bombowce, bombowce B-2, które wyleciały z baz sił powietrznych Whiteman w Missouri, zestrzeliłyby ten podziemny obiekt.
So those U.S. B-2 bombers, which flew out of Whiteman Air Force Base in Missouri, they would have taken out that underground facility. Natanz is interesting. You remember, Brett, it was the site of the Stuxnet virus, the cyber attack on those centrifuges years ago.
Natanz jest ciekawe, było to miejsce ataku wirusa Stuxnet, cyberataku na te wirówki lata temu.
But again, it was back up and running.
Ale znowu dzisiaj wszystko wróci do normy.
And what's surprising, I think, tonight is that the president announced that it was not one site, but three underground sites and sites inside Iran's nuclear program that were struck by the U.S.
Zaskakujące jest to, że prezydent ogłosił, że to nie jedna, ale trzy podziemne lokalizacje i lokalizacje wewnątrz irańskiego programu nuklearnego zostały dziś uderzone przez siły powietrzne USA.
Air Force tonight.
Yeah, and it is something. We'll go back to Truth Social eventually room, if we can put it up there just so that everybody can see it on the screen.
Wrócimy do tego w Truth Social i ostatecznego Situation Room, jeśli możemy tam umieścić, żeby wszyscy mogli zobaczyć to na ekranie.
The fact that this, first of all, this announcement comes from Truth Social.
Fakt, że to po pierwsze ogłoszenie pochodzi z Truth Social.
This is a president who has put out a lot of announcements, big announcements through Truth Social, and this is the biggest of them, probably his biggest decision.
Jest to prezydent, który opublikował wiele ogłoszeń, dużych ogłoszeń za pośrednictwem tego portalu. I to jest największe z nich, prawdopodobnie jego największa decyzja.
The completed very successful attack on three nuclear sites, as you said, Fordow, Natanz, and Esfahan, very specific there.
Zakończony bardzo udany atak na trzy obiekty nuklearne. Tak jak powiedziałeś, Fordo, Natanz i Isfahan. Bardzo konkretne.
And the payload, he said the full payload of bombs dropped on the primary site, Fordow.
Pełny ładunek bomb zrzucony został na główny obiekt, na Fordo.
That suggests, Jennifer, as we have been saying for many days, that they may have made several passes at Fordow, considering that the experts were saying that just one probably wouldn't have gotten to the heart.
To sugeruje, jak mówiliśmy od wielu dni, że mogli wykonać kilka nalotów na Fordo, biorąc pod uwagę, że eksperci twierdzili, że tylko jeden prawdopodobnie nie dotarłby do wnętrza. W kwestii Stanów Zjednoczonych głos zabrał też rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow, który ostrzegł Waszyngton przed bezpośrednim zaangażowaniem w bombardowanie Iranu, twierdząc, że takie działania mogą mieć katastrofalne skutki dla całego świata.
If it were to happen that Israel assassinated Ayatollah Ali Khamenei with US assistance, how would Russia react?
Gdyby jednak zdarzyło się, że Izrael zamordowałby Ajatollaha Alego Chameneiego z pomocą USA, jak zareagowałaby wtedy Rosja? Bardzo negatywnie, bardzo negatywnie.
Very negatively, very negatively. We will strongly
Zdecydowanie byśmy tego nie pochwalili. Czy wywołałoby to jakieś działania?
Would it prompt any action?
Well, actually, it will lead to an action coming from inside Iran.
Rzeczywiście doprowadziłoby to do działań wewnątrz Iranu. Społeczeństwo irańskie jest bardzo dobrze zorganizowane i skonsolidowane.
Iran society is very well organized and very well consolidated. And it will lead to
Doprowadzi to do narodzin ekstremistycznych nastrojów wewnątrz samego Iranu.
birth of extremist moods inside Iran.
Ci, którzy o tym mówią, powinni mieć to na uwadze.
And those who are speaking about that, they should keep it in mind. They will open the Pandora box.
Otworzyliby wówczas puszkę Pandory. Popełniliśmy wiele błędów i otworzyliśmy wiele puszek Pandory w ciągu ostatniej dekady.
We did a lot of mistakes, and we did open lots of Pandora boxes through last decade.
Gdzie powinniśmy popełnić kolejny błąd?
Why should we do another mistake?
W tym kontekście pojawia się też możliwość udziału Chin po stronie Iranu, do czego odniósł się sam Donald Trump, twierdząc, że jest to jednak bardzo mały prawdopodobny scenariusz. Czy Chińczycy w jakikolwiek sposób pomagają obecnie Iranowi? Czy są jakieś doniesienia o tajemniczych samolotach lądujących w Iranie z Chin? Mówią, że są tam, aby zabrać swoich ludzi. Ale nie mogę o tym powiedzieć. Bardzo dobrze dogaduję się z Chinami. Bardzo dobrze dogaduję się z prezydentem Xi. Lubię go, a on lubi mnie. Mamy bardzo dobre relacje. Zobaczymy, co się wydarzy. Nie wyobrażam sobie, żeby się w to mieszali. Prezydent USA odniósł się też do wezwania Iranu, które głosi, że jeśli Stany Zjednoczone chcą negocjować z Teheranem, powinny wpłynąć na Izrael, aby jego wojska zaprzestały ataków na cele w Iranie. Jednak odpowiedź Trumpa nie zwiastuje raczej deeskalacji konfliktu.
The Iranian foreign, Mr. President, the Iranian foreign minister this afternoon said if the U.S.
Szef irańskiego MSZ powiedział dziś po południu, że jeśli USA poważnie podchodzą do negocjacji, zadzwoniłby pan do Izraela i zażądał wstrzymania nalotów.
is serious about negotiations, he will call up Israel and request that they stop their airstrikes.
Czy wystosuje pan taką prośbę?
Will you make that request?
Myślę, że bardzo trudno jest teraz wystosować coś takiego. Jeśli ktoś wygrywa, jest to nieco trudniejsze niż w przypadku przegranej. Ale jesteśmy gotowi, chętni i zdolni i rozmawialiśmy z Iranem. Zobaczymy, co się wydarzy. Panie prezydencie, jaki proces myślowy stał za dwutygodniowym harmonogramem? To tylko czas na sprawdzenie, czy ludzie się opamiętają.
Zagrożenie ze strony Rosji cały czas rośnie nie tylko po ciągłych atakach na Ukrainę, ale także ze względu na działania Moskwy na Bałtyku, czyli też w pobliżu Polski. W związku z tym 14 krajów podjęło skoordynowane działania przeciwko tzw. flocie cieni na Morzu Bałtyckim i Północnym. Polska łącznie z 13 innymi krajami podejmie skoordynowane działania przeciwko rosyjskiej flocie cieni na Morzu Bałtyckim i Północnym, brzmi oświadczenie wydane przez brytyjskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych, w którym wezwano też do działań mających na celu skuteczne przeciwdziałanie rosyjskim próbom obejścia międzynarodowych sankcji. Dalej czytamy, że przedstawiciele 14 państw wyrazili poważne zaniepokojenie działalnością statków bezpaństwowych oraz tych pływających pod fałszywymi banderami, które nie są objęte prawami wynikającymi z Konwencji Narodów Zjednoczonych o prawie morza. Wobec statków pływających pod nieważną banderą na Morzu Bałtyckim i Morzu Północnym podejmiemy odpowiednie działania w ramach prawa międzynarodowego, czytamy w komunikacie. W tym zakresie zagrożenie ze strony Rosji dostrzega też szef niemieckiego MSZ, który cytowany przez Die Welt oznajmił, że niebezpieczeństwo konfrontacji militarnej na Bałtyku jest realne, gdyż rejon ten stał się geopolitycznym punktem zapalnym i strefą, gdzie hybrydowe działania Rosji podważają nasz pokój i bezpieczeństwo. Te hybrydowe operacje i prowokacje militarne są niebezpieczne i podążają za pewnym schematem. Ich celem jest destabilizacja naszych społeczeństw i sprawdzenie naszej zdolności do reagowania. Na Bałtyku konieczna jest silna obecność wojskowa, ponieważ Władimir Putin zdaje sobie sprawę ze strategicznego znaczenia regionu, powiedział szef niemieckiej dyplomacji, po czym zaznaczył, że rośnie liczba ataków hybrydowych, a Bałtyk stał się celem rosyjskich działań. Jeśli coś się wydarzy na Morzu Bałtyckim, będzie to katastrofa, powiedział Johann Wadephul. W kontekście Ukrainy dosyć zaskakującą wypowiedź wygłosił prezydent Trump, który tym, którzy wzywają Kijów, aby kontynuowali walkę, polecił, aby uważali na słowa, a mówił tak w kontekście Lindsey'a Grahama i Mike'a Pompeo, którzy odwiedzili niedawno Ukrainę. Wiemy, że robisz postępy w kierunku porozumienia pokojowego, ale nie wiem, czy pan o tym wie, że Lindsey Graham i Mike Pompeo, gdzie są na miejscu na Ukrainie, pozornie robią coś przeciwnego, próbując sprowokować Ukraińców do dalszej walki. Co o tym sądzisz? Ludzie muszą bardzo uważać na to, co mówią. Muszą być bardzo ostrożni, ponieważ ich usta mogą wpędzić ich w wiele kłopotów. Co więcej, podczas tej samej rozmowy z dziennikarzami amerykański prezydent stwierdził, że powinien on otrzymać Nagrodę Nobla. Były kongresmen przedstawił interesujący pomysł, sugerując, że gdybyś miał pośredniczyć w porozumieniu, w którym inspektorzy nuklearni udaliby się zarówno do Izraela, jak i Iranu, mógłbyś wygrać pokojową Nagrodę Nobla. Mogliby nawet zmienić jej nazwę na pokojową Nagrodę Trumpa. Słyszałeś o tym?
Powinni dać mi Nagrodę Nobla za Rwandę, jeśli spojrzeć to za Kongo, za Serbię albo Kosowo. Można powiedzieć za wiele rzeczy. Można powiedzieć, że największe to Indie i Pakistan. Powinienem dostać to 4 lub 5 razy. Powinienem dostać to za, myślę, porozumienia Abrahama byłyby dobre. Nie dadzą mi tej nagrody, bo dają ją tylko liberałom.
Would you support Iran?
A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.